Zabierzemy im tę pocztę i wszystkie inne moje motylki będą wisiały na pocztach całej Europy, potem świata. Wydamy je na pocztówkę. Potem przyjdzie czas na znaczki pocztowe. I nie poprzestajemy, dopóki wszyscy listonosze nie poznają się na sztuce.
<laughs> Tym miłym akcentem chciałem rozpocząć drugą wojnę światową. 13 posterunek zawsze na propsie, zwłaszcza Cezary Pazura Kuła. Jak kiedyś to było zajebiste. Dalej jest zajebiste, dalej jest zajebiste. Tylko poczekamy sobie do 1 września, żeby było klimatycznie, a do tego czasu powiem, ale ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście jestem znajomy Króliczka. To jest Hearts of Iron 4, seria od Adolfa do Adolfa. Mam nadzieję, że się nie wyrąbiemy na króliczą twarzyczkę. Możesz tę tę dywizją zbadać, bo na razie nic innego nie wrzucimy sensownego. W międzyczasie możemy jeszcze wystawić samoloty, bo ja tych samolotów trochę naprodukowałem. Znaczy dużo tego nie ma, czekaj, to są Junkersy, trochę jeszcze mamy tych. Weź mi to do 1000 garnizonu, okej, dziękuję, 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 zapraszam. Niech te kasiki też tutaj się przykleją. Nie wiem, czy nie zrobiliśmy za mało myśliwców, bo znając Brytyjczyków. My to jeszcze mamy, czekajcie, to są, co to są? To są Heinkle, ale to są te Heinkle, ja? Dobra, możemy jeszcze ich trochę wyciągnąć z magazynów, bo tam trochę tego jest. Niech to się wszystko powyciąga. Jak to się wyciągnie, zaraz zobaczymy, potem tegujemy. 1 września klimatycznie Polska odrzuca. No właśnie, Polska odrzuca. Zabierzemy im tę pocztę w Gdańsku, bo to tak nie może być. O, od razu rubber. Spokojnie, surowców nie braknie, pójdziemy na wschód, tam Stalin już dla nas szykuje wydobycie więcej surowców, będzie dobrze. Naprawdę będzie dobrze. Można by to zbadać, to nie będzie głupie, zwłaszcza jak potem będziemy wbijać się w Związek Radziecki. Jeszcze więcej gumy. Brzmi jak plan, brzmi jak idealny plan. To trzymamy, żeby wrzucić sobie, może nie gospodarkę totalną, ale War Economy brzmi bardzo sensownie, nawet niesamowicie sensownie. Czekajcie, co my jeszcze mamy? To są taktyczne bombowce. Taktyczne bombowce mogą w sumie się do tej armii przykleić, bo ich jest trochę mało. Tam kasów brakło. To są wy jesteście morskimi. Dobra, to są Messerschmitty. Messerschmitty niech się przykleją do tej jednej armii. I myślę, że to powinno wystarczyć. Tu drugie Messerschmitty na razie niech sobie lecą, powiedzmy, na te lotnisko. I one na razie będą latać, powiedzmy... Na razie niech latają. Zobaczymy, jak przypłyną, jak będą pływać, znaczy latać. Ciężko, żeby przypłynęli alianci, bo ja się boję, że oni mi zadepczą przemysł. I co my tu jeszcze mamy? Light Bombers. Aha, jeszcze więcej Light Bombersów. No to wrzucaj, chłopie, no co ty, co my możemy się tam szczypać? Wszystko jest gotowe. Tu Guderian twierdzi, że nie ma jak się przebić. Kuła, chłopcze, ja ci powiem, że się przebijesz. No, może faktycznie tych ciężarówków trochę brakuje w naszej armii, ale spokojnie, ty trzy... A kurwa, ja jestem dzbanem.
Dobra, 1 sierpnia, 1 października wypowiem wojnę. Dobra. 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 Dobra, cicho. Palwajs. Oni powchodzili do wojny, powchodzili. Czy ja muszę tu coś się angażować? Ty, no tutaj się trochę nie przebijamy. Czy plan czteroletni to jest skończony? Ty, te Polaki się nawet bronią tutaj. Czego wy się bronicie? Zabraniam się bronić. Kurde, bronią tego, ale te nasze pancerne się pięknie przebijają. Świat na wojnie, pięknie, dobra. Dobra, spokojnie, 50 dni Blitzkrieg wystarczy, żeby zająć Polskę, tak? Na pewno chcemy war economię, ja. To jest pewne. War economy się przyda. Coś jeszcze możemy odpalić? Co wy tam gadacie? Cichaj, Malhal ten rułe byt. Właśnie rozpoczęliśmy soczystą wojnę. Trochę długo na to w odcinkach zeszło. Już mi topią te surowce bandyty jedne. Tu grzecznie sobie stoicie. Ci Brytole mnie trochę martwią.
We heard from them.
Dobra, cicho tam Adolf gada, kto mu tam próbuje się wtryniać? No właśnie, no. Czy moje dywizje zmotoryzowane SS-owe mogą popierdzielać w kierunku Warszawy, bo się migacie od Totalen Kriegu? Zamiast się przebijać i robić, tu się pięknie przez Prusy przebijają, świetnie. Mam jakieś wolne samoloty, co to są? To są te bombowce morskie, to nas na razie nie interesuje. Czy oni mi latają? To mi nad Czechosłowacją latają, na razie niech sobie latają, to mnie średnio interesuje.
Blow it is to me.
O kurwa, ty, ale jak my wszystkim latamy, to mi trochę zżera tego. Ty, ja zapomniałem o tym, no jak zwykle, co za dzban. To mi trochę tego.
Possible to have peaceful and
<laughs> Ale tak, bo Sowieci tam już nie mogli wytrzymać, okej, dobra, spoczko, spoczko, mordo, wszystko pod kontrolą. Pięknie idziemy w kierunku Warszawy? Tak, pięknie idziemy w kierunku Warszawy. Ej, ale to nas trochę zatrzymują w tych górach.
whatever happened.
No to mają jakieś drobne forciki.
Though he now says he put forward reasonable proposals,
Bez problemu, bez problemu. Wszystko jest under control. Pięknie się przebijamy, dawaj na Warszawę. Okej, dzień dobry. Kawaleria.
nor to us.
Hard attack. Wy nie przebijaj, nawet zapomnij, że ty mi przebijesz te medy tą kawalerią. Ja wiem, że husaria hurdur, ale no nie ma jak, nie ma co, nie ma gdzie, nie ma koło czego. Okej? I tu już pięknie podchodzimy pod Warszawę. 10 dni wojny, no dobra, historycznie byli po 7 dniach, ale my już tutaj wejdziemy od razu. Od razu wejdziemy. O, jakiś overrun poszedł. Ten lep gorszego tego, możesz nawet tędy pojechać, o i tak wjechać.
Okej, przejedź na drugą stronę Wisły. Sowieci też już tu zaczęli puszować. Tak, Sowieci też zaczęli puszować, może jest idealnie historycznie. Czy my coś jeszcze chcemy wrzucić do floty? W sumie wrzućmy go, bo my flotę musimy wysłać, jak będziemy chcieli się dropnąć do Norwegii.
Evil thing
Tylko najpierw trzeba będzie Danię zająć, żeby mi Brytole nie wpłynęli. Dobra, mamy bitwę nad Bzurą, Armia Pomorza odcięta. Historycznie tylko poczta w Gdańsku się jeszcze broni. Judasze się bronią, ale spokojnie, wyciągniemy. Okopali się w tej Warszawie bandyty jedne. Spokojnie, wszystko będzie nasze. Potrzebujemy... O, kociołek. Dzień dobry, witam. Pozdrawiam. Jeszcze trochę expa armii przy nich połapiemy. O, upadek Warszawy. Świetnie. Kolejne zwycięstwo dla Vaterlandu. Ja, totalen krieg! Doskonale. Teraz tak. Tu mi wrzuć. Masową motoryzację robimy po zdobyciu Francji. Wcześniej tego nie tykam, bo już nigdy z tego nie wyjdziemy. Lighta jakiegoś mamy, meda jakiegoś mamy. Mamy medy. Medy moglibyśmy robić. To są czechosłowackie. W sobie tego PZ-3 możesz zbadać. Nie wiem, skąd mamy tego buścika. Czemu wy nie chcecie upaść? Ta armia na południu jakoś tak trochę słabo jej poszło. Nie przebili. Znaczy Kraków zajęli, spoko. Ale nic więcej nie zrobili. Gdańsk upadł? Upadł. Proszę zlikwidować to towarzystwo. Proszę to zlikwidować. Okej. Tak sobie zerkam, czy mi latają nad niebem, bo ja nie wiem, czy nie powinniśmy trochę pobudować tych stacjonarnych pelotków, bo nigdy ich się nie robiło, ale na tej modyfikacji może być różnie. Król Karol abdykuje, spoczko. To co, to ja muszę do Wilna się dostać? To nie powinno być tak, że Sowieci się tam wchodzą, czy coś? Panowie? Bo my już zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Nasz plan wykonany. Do Wisły się doczłapaliśmy. Armia polska Wisły nie przekroczyła. To są jakieś pojedyncze dywizje. Tu widzę, że jeszcze jakiś kociołek przypadkiem wyszedł. Okej, niby niepozornie, niby niepozornie. Nie wiem, co się tutaj na południu stało. Ale spoko. Paliwa na 25 dni. Możemy jeszcze... O kurwa, czekaj, bo surowców teraz aż tyle nie potrzebujemy. O kurwa, ta guma. <laughs> Well, od Włoch możemy trochę importować. Tu mi zrezygnuj z importu tego, 21 stali. Możemy od Sowietów importować jak najbardziej. Możemy więcej ropy brać od naszych przyjaciół. Okej, o i widzicie, już się nawet ropa zaczyna magazynować. Bardzo ładnie. To mi się podoba. Daj mi armię tego, naszego Romla kochaniutkiego. Usuń sobie... Która to jest? To jest ta twoja ofensywa. Usuń sobie tą ofensywę, pojedź sobie w tym kierunku. Daj mi pana Guderiana. Możesz stanąć sobie tu, możesz pojechać tędy. Nie odpaliłem tych ich buścików, sobie zapomniałem, żeby odpalić te ich buściki. Okej. Okej. Zaraz powinny wjechać, tu infrastrukturę poniszczyliśmy, bo trochę się walczyło. Zaraz powinny wejść wszystkie produkcje odnośnie... O, Polska kapituluje. Niespodziewanka! Polska kapituluje. Ciężarówki dawajcie, bo musimy zrobić motoryzację, bo się Goebbelsowi coś ubzdurało i Adolf to uwierzył. No, także tyle. Zrobisz Leichte Division, potem robimy...
Potem robimy operację inwazji na Danię oraz Norwegię. German Threat. Co ty tam pierdzielisz, ziomek? Co ty się boisz? To się robi jakoś bardzo szybciutko, chyba 7 dni, coś takiego, no właśnie. Operacja Wesenburg, dostaniemy na transportowce. No mamy 5 dywizji, musimy 5 dywizjami się dropnąć, tak by the way, nie? No właśnie. Wy swoje zrobiliście, nie? No właśnie, wy swoje zrobiliście. No dobra, 29, no historycznie miesiąc się bronili, bo Sowieci trochę się opóźnili, bo my trochę za późno weszliśmy, bo Zajonc miesiące pomylił w kalendarzach. Dobra, cicho tam siedzieć, nie odzywać się. Ktoś pytał was o zdanie? No właśnie. Co ja chcę wysłać? Węgier jeszcze nie wciągamy do frakcji. Tak samo Włochów jeszcze nie wciągamy. Oni dopiero w czerwcu 40 powinni wejść, żeby nam tutaj nie popsuć Francji. Trzeba będzie, wy tu już skończyliście robić, antypartyzantkę trzeba machnąć. Jep, trzeba partyzantkę machnąć. I Polaki, jak to Polaki będą się buntować, nie? Wiktorii. Do Deutschland, ja, Deutschland, Polska upadła, super. Podział Polski, no... No kusi, no kusi, no ale musimy się zgodzić. Musimy się niestety zgodzić. Wiecie, na przyszłe dobre relacje z Tanutówą. No właśnie, tyk. Granice nam trochę przesunęło. Happens. Ale dzięki temu nam odblokowało drzewka do handlu z tymi Sowietami. Teraz tak, daj pana Paulusa, kurde, Paulusa wysłać na ten? A możemy go w sumie wysłać. Daj Folbokline'a. Albo w sumie nie, bo wyślemy armię z tego, to nie wysyłamy ciebie. Pan Paulus poleci na Holandię. Von Bock pójdzie do... A gdzie jest Luksemburg? Luksemburg wchłonięty przez Belgię. To tak zawsze było? Znaczy to ułatwia, ja wiem, o co chodzi, żeby linie frontów się nie pierdzieliły, ale no... No dobra, no powiedzmy. Nie wiem, jak tu będzie z zaopatrzeniem. Poczekajcie, jeszcze zrobię. No na razie stójcie. Okej. A oni mi tu piłują moją flotę. Jak bardzo mnie to boli. Mniej chromosomów, to jest dobra wiadomość. Mniej tungstenu od ciebie, bo ty mi to... W ogóle od ciebie nie musimy brać. Okej. A możemy od ciebie brać, zarąbiście. No i z gumą się dzieje taki mały pierdzielnik, że tak powiem, bo leżymy i robimy pod siebie. My tam nie mieliśmy mieć jakichś tych technologii od gumy, robienia. Za 94 dni się zrobi. Dobra, przez 3 miesiące będziemy bez gumy popierdzielać. Operacja Wesenburg. Ja, wy tutaj macie desanty gotowe, nie? Ty jesteś gotowy, tylko ty musisz na prędkości zająć Danię. Jak zajmiemy Danię, to wtedy flota brytyjska nie będzie mogła wpłynąć, a nasza flota wypłynie i pokieruje desant na Oslo. Taki jest plan w teorii. W teorii taki jest plan. Coordinate the World Effort. Nie, tego nie chcemy robić. Tu wygramy na easy. Nie wiem, co mi to ma dać, ale spoko. Civilian Weekly. No, możemy surowce sobie nafarmić.
Industry speech. Demilitaryzacja, no chyba cię porąbało, ziomek. Coś tam o zwycięstwie w Polsce, Fall France to jeszcze nie to. Nic nie ma jakiejś kolejnej przemowy Adolfa czy coś? Nie ma? A Chamberlaina nie odwołali, że tam ta wojna jednak nie pykła? A, happens. Jezus. Talianty w ogóle nie latają, halo, ja tu się przygotowałem już serio. Nie, dobra, coś tu lata. Dobra, latają. Sorry, przepraszam. No dobrze, więc zrobisz tak. Dasz mi ciebie. Będziesz tak, bo wojna z UK, Wessenburg, będziesz latał mi nad tym. Dasz mi ciebie. Polecisz z tym panem. Dacie mi wszystko, co bombi. Polecicie z tym panem. Ty natomiast usadowisz się w tym lotnisku koło Gdańska i będziesz latał, albo nie, no to tu usadowisz się tu i będziesz latał tu. I będziesz bombił ewentualnie cokolwiek tu przyleci. Dobra, Arond Możinota, jeszcze tego nie przypalamy, prepare, przypalamy, tak, naprawdę na pewno treaty z związkiem, bo trzeba się tam ze Stalinem przykąsać. Dobra, dzień dobry towarzysze, gdzie to jest? Nie tu. Halo, czy chcielibyście porozmawiać? Gdzie jest operacja Wessenburg? Halo. Gdzie to się odpala? Führer Dyrektywy to nie to, Wessenburg. O rany, naprawdę muszę czekać do 1 stycznia 40 roku. No już to mam wszyściutko gotowe, moja flota normalnie aż się pali, żeby ten... To wiecie, co jeszcze możemy zrobić, bo mi się flota nie w tym porcie wystawia, co powinna, a nie daj Boże mi jeszcze coś zatopią. Stawiajcie się tutaj, dopóki nie stworzymy gigantycznej floty. Cyk, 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 cyk. Tutaj troszeczkę będzie potrzebne, ale to już na szybkości zrobią. Meklemburgia też tutaj, tak? Tak, dobra, wystawiacie się. Ta guma mnie boli. Przepłyniecie tu, towarzysze, przez kanał Kielani. Na szybkości czmychnęli, nawet nikt nie zobaczył. Dobra, połącz mnie to. Wrzuć mi tutaj nie Dunica, tylko Readera. Tak. China kontratakuje. Właśnie ty, bo tam w Chinach trwa cały czas wojna. Raczej GG mają. Wątpię, żeby Japonia to teraz przegrała. Wątpię. Powątpiewam. Dobra, wy tą defensywę robicie. Mniej surków. Szkoda, że decyzji nie da się gumy trochę przyimportować. 6, dobra, dawajcie kolejne. Sowiet Union zaatakował Finlandię. <laughs> Powiedzieć Rosjanom, czy może nie? Czy lepiej nie mówić? Aha, i to jest jeszcze ta jedna armia, tak? Chodźcie tutaj. Okej, wydobycie. Jak mi latacie nad Niemcami? Spoczko mi latacie, okej. Okej. Dobra, jest antypartyzantka. Od razu zrobisz mi kolejne, bo to się w sumie przyda. Żeby resistance spadał. Teraz tak. Tego nie potrzebujemy w sumie. 39. Piechota zmechanizowana. No brzmi jak plan.
1 grudnia. Na pewno możesz mi to zrobić. Foki zbadać. O, czekajcie, treaty ze Związkiem Radzieckim, foczki, foczki, foczki. Tu dostajemy 2 razy na 50, byśmy to sobie przykitrasili. Dobra, ale kurde, 150 dni. Zostaw to na razie. Nie no, musimy tą foczkę zbadać i w nią bym wrzucił te Army Experience, co nafarmiliśmy. O, tu zaczęli latać, świetnie. Chodźcie. Wrzućcie się w to lotnisko na razie. Ja chcę zobaczyć, jak nasi sobie radzą w walce powietrznej z tymi Brytolami. Co jakimiś dwupłatami mi tu latają? Ja się tu triggeruję, staram zrobić. O, jeszcze jednego naszego strącili. Dobra, to wiecie co? Tą flotę mogę ją na pół podzielić. Halo was na pół. I ta połówka niech leci do Berlina i niech lata nad Berlinem na razie. Wszyscy nie są potrzebni. I zaopatrzenie nam zdycha. Ja? Jep, zaopatrzenie nam zdycha. Tą jedną armię możesz cofnąć. Ewidentnie możesz ją na razie cofnąć. Cyk. Ona tu już jest niepotrzebna na razie. Byliście wy, nie? Nie, to nie byliście wy. To byliście wy. Trzy armie piechoty? A powiedzmy. Powiedzmy. Niech będzie. No dobra, to wrzuć w sumie agent za... Co? Jak? Nasz agent! No co za kobieta, teraz w przededniu wojny ją... Ale przynajmniej paliwa mamy sporo. Paliwa mamy sporo, to jest na ważne. Zaraz też się powinno zrobić. Bombardowania są spoko, za 50 dni się zrobią te. Dobra, wrzuć na razie piąteczkę, bo i tak musimy poczekać, bo nas ogranicza, nie mogę się dropnąć do tego. Oni porobią teraz te wszystkie forty dziwne. Slocik wolny, slocik wolny. Close fighter range, tego nie potrzebujemy. Strategiczny interception attack, oba są potrzebne. Dobra, wrzuć na razie ciebie. Sowiet akceptuje, yes. Reduce penalty gives bonus tank, medium tank, heavy tank, ale to my obaj dostaniemy, nie? Bo wymiana ta poszła. Dobra, zrób te fight armsy. Bo chciałem tam przyszarżować jakieś w stronę już jeta tym myśliwcem, ale spokojnie. Nie ma potrzeby. Mam polityka power i nie mam co z tym robić. Consumer production. Czy ja coś dostanę? Artym partyzantka, nice. Czy ja dostanę? Airspeed. Factory, dockyardy. Kurde, kusi mnie, żeby to odpalić. A chromosomem, wiecie, byśmy cywilniaczków przyoszczędzili na dłuższą metę.
No trochę byśmy przeoszczędzili 3. A te weekly stability mnie boli tylko. O, jak my teraz lecimy? Wy to budujecie, ja. O, Adolf. He, Adolf, dobra, go Adolf. Dobra, to już Adolfa. Nie ma co tu trzymać, wyślemy go do Mińska, rób siatkę szpiegowską. Piękne imię Adolf. Za ile to zrobisz? Za 30 dni. Dobra, trzymaj ten slot badawczy jeden, trochę potracimy, ale trudno, happens, bywa. Bywa i tak. O, ty już mogę! O! Mogę, mogę, go! Gdzie jest fal? No jest, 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 jest. Ja! Dobrze. Norwegia, ale nie na Norwegię, ja potrzebuję na tego. O, na Danię. O, najpierw Dania. Bo boję się, że mi tu płyną Brytyjczycy, powali ich coś jeszcze czy coś. Dania dołączyła do aliantów, C. Dobra, wy tu wszyscy latacie, wszyscy latacie, świetnie. Filipiny kaput. Okej. White Peace tak szybko? Oj. Myślałem, że sobie będą trochę więcej męczyć. Teraz tak, bo tu zawsze się pierdzieli przez te wysepki głupie. Wylećcie tędy. Połowę rzuć tu, żeby ich zablokować. Świetnie. A ty, mordko, lecisz tędy. No i pronto, signore. Pronto, pronto, pronto. Zaraz Dania skapituluje. Ja. Daj połowę tych. Przebijaj się tędy. Okej. Te dwie możesz rzucić tu, ty rzuć się tędy. Ty leć na ten porcik. Dobra, Dania kapitulieren, nice. Teraz wy, senior, lecicie. Nasza flota. Możesz to połączyć. Pewnie nam od razu zdechnie tego. Nie, ale w sumie tu i tu musisz. Pewnie nam zdechnie na chwilę paliwo i ta flota sobie gdzieś tam sta... Kuła, 9 mi tych strącili bandyty. Konwoje mi topią. Kurwa. Bombowce morskie zaczniemy robić gdzieś tak w momencie inwazji na Związek Radziecki. Zaczniemy spamić. Islandia przejmuje sprawy zagraniczne, C. Okej. Transportowce C. Oj, ty, bo ciężko może być z tym. Dawaj tędy. Porcik trzeba przytulić. Trzeba przytulić porcik. Bo bandyta mi do portu wleciał. Bo tu nie ma portu, nie? To jest stocznia tylko. O. Odpal sobie te buściki, żebyśmy zaraz się nie przewrócili na... O kurwa, ty, ale mi surowce zdychają. Poczekaj! Poczekaj, będzie dobrze. Możesz mi to wrzucić, ja. PZKPF się robią, więcej ciężarówków, to jeszcze więcej gumy. Kto tą motoryzację wymyślił? Przecież my tego nigdy nie zrobimy. Nigdy my tego nie zrobimy. Tu trzymasz slota, nie na te fightery, żeby od razu wleciało. 133 gumy.
Aha, ja muszę zrobić cel na handel z tymi. No zajebiście. Na handel ze Szwedami, bo mi gospodarkę zamkną. Wiecie co? Zrobimy to. Boli mnie, że poleci po stabilności, ale to sobie jakoś odbijemy. Jakoś. <laughs> Jakoś to sobie odbijemy. Okej, latacie nad tym? Czemu wy nad tym nie latacie? Przecież tu macie lotnisko, czemu się nie przenosicie? Okej. A wy moglibyście tu pomóc, czy coś? Dobra, to jakiegoś ubota złapaliśmy. Nie, mordo, tu! Tu, mordko. Tędy, mordko. Tu, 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 tu. Porcik trzeba zdobyć. Trzeba porcik zdobyć, bo tam ci się już chcą ładować. Okej. Tu coś wybucha. Jednego ubota duńskiego przytopiliśmy. Nice. Joachim Brendel, Hanna Fritz. Może być Fritz Lang. Drugi agent C. To drugi agent niech mi robi siatkę szpiegowską w Londynie? Niech będzie w Londynie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba, co jest z tymi surowcami? Oni mnie nie topią, bo ja brałem od tego. Czemu one tak skaczą? Czy to już mi wleciał ten bus? Ja myślałem, że dopiero jak to się skończy ładować, to mi wleci. A nie, to jest tylko na 40 dni, na 90 dni ten bus. Aha. Nie, to się nie opylało chyba. Remove production, no bo mi teraz to usunie. Dobra, czaję. Znaczy nie jest aż takie złe. Dobra, mamy port. Ładujcie się na to i wrzucamy armię. Duńska flota potopiona. Dobra, ale porcik mamy i to się liczy. Boże, wy nawet bez zaopatrzenia ich gwałcicie. Znaczy jeszcze nie wskoczyła nawet kara za brak zaopatrzenia. Okej, Norwegia dołączyła. Ty, ja mogłem, jakbym zraszował i nie zdążyli dołączyć. Jesteście tu już? Jesteście. No to cyk do portu. Nice. Ty, nawet pływając tą... Nie, dobra, bo ona się teraz schowała. Okej, dobra, siema panowie. Flota, gdzie jest flota? Flota niech idzie do portu. Si. Pousuwaj to sobie. I wiecie, co jeszcze możemy zrobić? Czekajcie, to są TTT, to są destroyery, C, C. Rzućcie, żeby to się na razie zupgrade'owało. 33 gumy na minusie. Ej, no nie rozumiem, te surowce tak skaczą. Nie wiem, jak one wchodzą. Nie mam pojęcia. Co z tymi samolotami? Fightery. Dobra, niech to się na razie tutaj kitrasi. Tego już nie poraszujemy. Możesz mi to wrzucić. Tego nie potrzebujemy. Dockyardy, Air Mission Efficiency, Supply Factory. Czemu ja mogę tego robić? Railway Network.
O, no tu też będziemy potrzebowali. Dobra, zrób to. Okej. O, armia weszła, nice. Nie giniecie od braku zaopatrzenia, super. I teraz jak już tu jest normalna piechota, to ona powinna polecieć na prędkości sobie w tym kierunku, cyk. Dobra, który mamy? Mamy luty, tak? Jak mnie teraz blokują, bo tu będzie pewnie znowu czasowo ograniczone. Around Maginot i tu się odpala Fall Gelb, tak? I Fall Gelb jest pewnie też tam ograniczony czasowo. O, integrate German territory into Reich. Dziękuję. Poznaniacy są teraz Niemcami oficjalnie, musicie się już tego wstydzić. A nie, już mogę to robić. Tylko muszę zrobić cel. Okej, dobra, no to myślę, że od razu lecimy. Myślę, że od razu możemy lecieć. Around Maginot. Ta. Around Maginocik i lecimy, bo wy już tu sobie poradzicie, nie? Poradzicie sobie. No, ale Around Maginocik będzie w kolejnym odcinku. Kto by się spodziewał, że Niemcy znowu obejdą Maginota po raz który. Łapy w górę, to czysty komentarz. Cześć, trzymajcie się. Na razie.